Cześć, tu Major Walesiak. Porozmawiamy dzisiaj o standardowych access listach. W trakcie mojego wykładu poruszę następujące zagadnienia, opowiem, czym są access listy i jak się dzielą. Następnie opowiem, kiedy je stosujemy, pokażę, jak je konfigurować, powiem, jakie są komendy diagnostyczne. Na końcu pokażę konfigurację w programie Packet Tracer i podsumuję swoje wystąpienie. Zapraszam. Access listy to nic innego jak filtry. Filtry, które przesiewają ruch. Każda z tych reguł właśnie filtrów zawiera warunki, jakie muszą być spełnione, aby pakiet przeszedł lub został odrzucony. W ten sposób mamy kontrolę nad ruchem. Możemy kontrolować ten ruch. Jaki jest podział access listy? Access listy w zależności od protokołu. Może tak, najpierw dla protokołu IPv6 mamy access listy tylko nazywane, natomiast dla protokołu IPv4 mamy numerowane i nazywane. Czym się różni numerowane od nazywanych? Ano, prosta sprawa. Access listy numerowane rozpoznajemy po numerze, a access listy nazywane rozpoznajemy po nazwie. I teraz tak, access listy możemy jeszcze podzielić na standardowe i rozszerzone. Access listy standardowe filtrują tylko po IP źródła. Tylko źródło pakietów nas interesuje, tylko adres IP źródła pakietów. Posiadają numery od 1 do 99, natomiast jest jeszcze wyższy zakres, którego tu nie napisałem. Access listy rozszerzone filtrują po protokole, po IP źródła, po IP celu, po porcie źródła i po porcie celu. Mają numery od 100 w górę, no jeszcze jest wyższy zakres, którego tu nie umieściłem. Zwracam uwagę, że access listy rozszerzone filtrują po wielu parametrach. Daje to bardzo duże możliwości konfiguracji i zmiany. Kiedy stosujemy access listy? Access listy możemy stosować, jeśli należy wskazać, co zrobić z danym ruchem. Na przykład, proszę zobaczyć, tak jak tutaj przy tunelu IPsec, musimy zdecydować, który ruch ma przejść przez ten tunel, a który może normalnie trafić do internetu. Na przykład tu w internecie stoi jakiś zwykły serwer www Teraz tak, ten serwer chce może skorzystać z tego serwera www, to nie będzie przechodził przez tunel. Natomiast jak chce dostać się do tego serwera, to musi przejść przez tunel. I pytanie, skąd router ma rozróżnić, które pakiety wrzucić do tunelu? A no właśnie, pomaga mu w tym access lista. Access lista wskazuje mu, który ruch wrzucać do tunelu. Albo proszę popatrzeć na ten przykład obok. Tutaj mamy router i mamy tu jakieś natowanie, czyli adresy prywatne zamieniamy na publiczne. I pytanie, co ma wskazać, które adresy mają podlegać translacji? Ano oczywiście access lista wskaże, co ma podlegać translacji. Dobrze. Kolejnym zastosowaniem access list jest ograniczenie dostępu do routera poprzez Telnet i SSH. Czyli można założyć access listę na linię VTY, żeby wskazać, że załóżmy tylko jedna osoba z danej sieci, jeden adres IP z danej sieci może się łączyć z routerem, albo że tylko wybrana sieć może się łączyć z routerem, co pokażę w czasie pokazu. Kolejnym zastosowaniem access list jest ograniczenie normalnego ruchu w sieci, czyli podobne funkcje do firewalla, czyli blokuje, niektóre przepuszcza, niektóre blokuje. Jednak access listy są mało wygodne i przez to rzadko stosowane w tej roli. Teraz na przykład mamy takie funkcje jak Zone-Based Firewall, która jest wygodniejsza, jest bardziej elastyczna niż access listy. Jak wygląda konfiguracja access listy? Pokażę to na przykładzie. W tym przykładzie access lista ma zadanie uniemożliwić PC1 kontaktowanie się z internetem. Jak widzimy, komputer PC1 nie może wychodzić do internetu, zakaz wyjścia do internetu. Jak teraz wygląda stworzenie takiej access listy? Podajemy tak. Widać, że jest to access lista standardowa numerowana, ponieważ ma numer, który rozpoznaje numer 1. Teraz są dwie akcje, permit albo deny. W tym wypadku odrzucamy konkretny adres IP, który ma 192, 168, 10, 10. Widać, że to jest adres tego komputera. Czyli ten wpis odrzuca pakiety od tego komputera, natomiast przepuszcza wszystkie z sieci 192, 168, 10, 0. Czyli widać, że PC2 będzie mógł wychodzić do internetu, bo przepuści na przykład ruch od PC2, ale jak widać całą sieć przepuszcza. Zwracam uwagę, że jest tutaj maska odwrotna. Przypomnę tylko, jak liczyć maskę odwrotną. Sieć 10.0 jest 24-bitowa. Jak policzyć maskę odwrotną do 24-bitowej? Ano bardzo prosto. Od Od maski pełnej, czyli 255, 255, 255, 255, odejmujemy maskę tą, którą chcemy otrzymać odwrotną, czyli 24-bitową, czyli 255, 255, 255, 0. I teraz trzeba zrobić odejmowanie minus pod kreską i otrzymujemy 0, 0, 0 i 255. I to jest właśnie nasza maska odwrotna. O, to jest nasza maska odwrotna 0, 0, 0, 255. Tak jak widać, jest tutaj. Dobrze. Zwracam uwagę, że na końcu każdej access listy jest niewidoczny wpis deny any. Odrzuć cały ruch. Odrzuć cały ruch. Nie widać tego wpisu, ale on jest. Gdy już skonfigurujemy access listę, należy ją gdzieś przypiąć do któregoś interfejsu. Proszę popatrzeć. Przypinam ją do interfejsu serial 00 w kierunku out, czyli na pakiety wychodzące, czyli te pakiety, o proszę, te będą wpadać w tę access listę. I te pakiety będą właśnie podlegać sprawdzeniu przez access list. Natomiast jak jest podłączona w tym kierunku, to te pakiety nie będą podlegały inspekcji. To, co wraca z internetu, nie przechodzi przez access listę, ponieważ jest ona z kierunku out, czyli pakiety wychodzące z interfejsu. Widać, że one wychodzą z interfejsu i one będą podlegane inspekcji w access liście. Ważna, dobra praktyka, access listy standardowe ustawiamy jak najbliżej pakietów. Proszę popatrzeć. W tym wypadku zmieniamy podpięcie access listy i co to teraz spowoduje? Zmiana podpięcia access listy spowoduje, że PC1 nie będzie miał dostępu do serwera plików. Tak, przypięliśmy access listy na interfejs G00 na kierunek wchodzący. To znaczy, że ruch, który będzie wchodził w tą stronę, będzie podlegał inspekcji przez access list. A wiemy, że access lista nie przepuszcza ruchu od PC1. Krótko mówiąc, PC1 nie będzie mógł ani wyjść do internetu, ani do serwera plików. No, jednak polityka, którą założyliśmy, miała tylko zabronić PC1 wychodzić do internetu, więc widzimy, że te przypięcie access listy na interfejsie G00 będzie niewłaściwe.
Chciałem tu zwrócić uwagę, że przypięcie access listy jest bardzo ważne i trzeba to dostosować do konkretnej topologii, zastanowić się, jakie będzie miało skutki. Dobrze, rozważmy kolejny przykład. W przykładzie pokazuję access listę standardową numerowaną. I ta access lista co ona robi? Tworzy access listę o numerze 1, która odrzuca hosta 10.10, 10.10 i przepuszcza całą resztę ruchu. Jak widzimy, we wcześniejszym wpisie była konkretna sieć podana, a tutaj mamy cały ruch. Przepuść każdego. Any to jest każdy. Na końcu pamiętamy, że jest wpis deny any. Proszę zwrócić uwagę, że jak jest wpis permit any, to ten niewidoczny wpis nigdy się nie uruchomi, bo cały ruch zatrzyma się na permit any. Dobrze, i oczywiście jest przypięcie tej access listy, na przykład na interfejs G00 w tym wypadku. Dobrze. Kolejna sprawa. Jak wygląda access lista nazywana? Access lista nazywana taka jest składnia IP access list standard i jest nazwa access list. Dobrą praktyką jest to, że nazwy access list piszemy wielkimi literami. Ta access lista też odrzuca hosta, przepuszcza całą resztę. O i uwaga, tutaj jest nowa komenda remark. Remark to jest komentarz do access listy. Komentarze są bardzo ważne, ponieważ tłumaczą, co robi access lista. Najlepiej, żeby sama nazwa access listy już nam wskazywała, co robi access lista. I komentarz tylko to dopełniał. I oczywiście jak access listę stworzymy, to access lista nie działa, dopóki jej nie przypniemy na którymś z interfejsów. Access listę można modyfikować. Pojedynczy wpis nazywa się Access List Expression, ACE. Teraz proszę popatrzeć. Jest tu jakaś access lista numerze 1, która ma dwa wpisy. Deny host i permit any. Proszę zwrócić uwagę, że przy tych wpisach zostały dodane numery sekwencyjne. Domyślnie zostają dodane numery sekwencyjne co 10. Teraz proszę bardzo, wchodzimy w konfigurację access listy standardowej o numerze 1 i mówimy no 10, czyli usuń wpis o numerze 10, czyli ten wpis usuwamy. I tworzymy nowy wpis. Tworzymy nowy wpis i mało tego, tworzymy kolejny wpis o numerze 15. O numerze 15. Jak widać, na końcu nasza access lista wygląda tak. Wpis jest poprawiony, tutaj ten poprawiony, ten dodany między te dwa. Tak można właśnie zmieniać access listy.
Kolejne zastosowanie tutaj access listy to było ograniczenie dostępu poprzez Telnet i SSH do routera. Proszę zwrócić uwagę, tworzymy access listę o numerze 21, która przepuszcza całą sieć 192, 168, 10, 0. Następnie wpisujemy polecenie access list 21 deny any log, czyli dodajemy kolejny wpis, drugi do tego wpisu, który jest deny any. Proszę zwrócić uwagę, że na końcu też jest wpis deny any. To dlaczego go tu umieszczam? Bez sensu. No, tu umieszczam go specjalnie z opcją log, żeby zostały wysłane komunikaty syslog, gdy jakieś pakiety wpadną w to access listę. Podkreślę jeszcze raz, ten wpis nie zmieni działania access listy, natomiast spowoduje wysyłanie logów, jak coś wpadnie w tą access listę. No i oczywiście tutaj uwaga, jest różnica access lista, która ma ograniczyć ruch telnet albo SSH, przypinamy na linię WTY. Proszę zwrócić uwagę, ona jest przypięta na linię WTY. Uwagi ogólne do access list. Przy access liście pierwsze dopasowanie permit skutkuje przepuszczeniem pakietu. Reszta wpisów nie będzie wykonywana. Jeśli stworzymy access listę, która nie ma żadnego wpisu permit, to znaczy, że ona wycina cały ruch, ponieważ na końcu jest deny any. Kolejny temat. Przy access listach standardowych router sam sobie zmienia kolejność access list. Najpierw układa zawsze wpisy o hostach, a później o sieciach. Natomiast przy access listach rozszerzonych router nie zmienia kolejności. Więc jak zrobimy złą kolejność, która nie ma sensu, na przykład damy na początku permit any, to ta access lista będzie tak działała i router nie zmieni kolejności. Więc trzeba tu uważać. Jeśli chodzi o routing, to pakiety, których źródłem jest router, nie podlegają inspekcji przez access listę przypiętą na tym routerze. Czyli router, jeśli on jest źródłem pakietów, nie przepuszcza ich przez access listy, które ma założone. Natomiast inny router, który dostanie od tego routera jakieś pakiety, no oczywiście przepuszcza już je przez access listy. Tak, jeśli chodzi o komendy diagnostyczne, to oczywiście komenda show run, show access lists i to możemy też sprawdzać tu statystyki, co wpada w tą access listę, no i czyszczenie tych właśnie statystyk.
Przyszła pora na przykład praktyczny. Proszę zwrócić uwagę. Mamy taką topologię. Mamy router, który jest podłączony do dwóch sieci. I na routerze, router i komputery są zaadresowane, na routerze działa SSH. Sprawdźmy to. Z PC1 nawiążmy sesję SSH do routera. C1 Telnet SSH klient, adres IP routera 192 168. Proszę zwrócić uwagę, router ma adres IP 192 121 z tej strony, a z tej ma 10.1. No, którykolwiek adres wpiszę, żeby się nawiązać sesję, załóżmy 10.1. Użytkownik admin, taki jest stworzony, hasło Cisco. Jak widać, PC1 może w tej chwili nawiązać sesję SSH. Natomiast co mamy do zrobienia? No, mamy do zrobienia tyle, żeby stworzyć taką access listę, żeby dostęp przez SSH miał tylko ten komputer administratora. Krótko mówiąc, PC1 już nie będzie miał możliwości nawiązania sesji SSH. Zróbmy to. Wchodzimy na router, wchodzimy w tryb uprzywilejowany, w tryb konfiguracji. Proszę popatrzeć. Teraz stworzymy access listę nazywaną IP Access List standardową. Nazywana miała być, więc napiszemy SSH. No i Enter. Enter. No i teraz musimy przepuścić odpowiedniego hosta. Zwracam uwagę, że musimy przepuścić tylko ten PC10. PC o adresie IP 192 168 10 10. Tylko on może mieć dostęp. Więc zróbmy to. Permit host 192 168 10 10. Dobrze. I tyle by wystarczyło. Jeśli chciałbym sobie, tyle by wystarczyło, bo przypominam, że jest na końcu wpis deny any. Natomiast jak chcę pośledzić statystyki, mogę jeszcze sobie wpisać deny any. Mimo że już na końcu jest taki niewidoczny wpis, ale wpiszę go teraz. Dobrze. Słuchajcie, mam stworzoną access listę. Ona na razie nigdzie nie działa, ponieważ nigdzie nie jest przypięta. Przypominam, że jak chcę ograniczyć dostęp przez Telnet i SSH, muszę tę access listę przypiąć na linię VTY, czyli wchodzę line VTY od 0 do 4 i wpisuję IP access access class. I teraz muszę nadać nazwę, a nazwa, przypominam, mojej access listy to było SSH.
SSH. I słuchajcie, na jaki ruch? Na ruch wchodzący do routera, bo ktoś próbuje wejść. Dobrze, i to jest koniec konfiguracji. Sprawdźmy, czy Access Lista działa w pożądany sposób. Z PC1 spróbuję nawiązać sesję telnetową. 192, 168, 21, admin. Connect. Dobrze. Co to znaczy? Że coś źle zrobiłem. Patrzmy na konfigurację na routerze. Show access lists. Permit host, deny any. Proszę popatrzeć. Wpiszę teraz komendę show run i znajdę błąd. Co się okazało? No, że na liniach WTY, proszę bardzo, założyłem <laughs> access listę dla protokołu IPv6, co oczywiście jest nieprawdą, bo dla IPv4 pomyliłem się w składni. Nie powinno być IP, tylko powinno być access class. Samo. No, naprawmy ten błąd. Wchodzę w tryb konfiguracji, conf t, wchodzę w tryb konfiguracji linii WTY, copy state. Dalej usuwam wpis, no, kopiuj, wklej. No i wpisuję już poprawnie access, access class, access class. I teraz nazwa SSH dla ruchu wchodzącego. Dobrze, sprawdźmy, czy poprawiło się wszystko. Show run, show run i szukam. Jest, już wygląda wszystko w porządku. Sprawdźmy, czy działa odpowiednio. PC1 nie powinien mieć dostępu do routera. Sprawdźmy. 192, 168, 10, 1. Hasło admin. Login admin, przepraszam. Widać, że router rozłącza sesję, co jest poprawnym zachowaniem.
Dobrze. Sprawdźmy, czy admin ma dostęp do routera. Klikamy desktop, telnet SSH client i wpisujemy adres IP routera 192 168 10 1, użytkownik admin, connect. O. I jak widać, mamy dostęp do routera. W porządku. Widać, że access listy spełniły swoje zadanie. Access lista, która przepuszcza tylko ten komputer, została założona na linię WTY. Podsumowując, tylko PC admina może nawiązywać sesję SSH do routera. Pora na kolejny przykład. Kolejny przykład. Proszę zwrócić uwagę, w tej topologii wszystkie urządzenia są już poadresowane i tylko założenie jest takie, że mamy stworzyć access listę, która zablokuje dostęp PC2 do serwera plików. O, czyli dostęp tutaj ma być zakazany. Dobrze, stwórzmy najpierw access listę, która to zrobi. Enable conf t. Stworzę tym razem access listę numerowaną, standardową, numerowaną o numerze 1. I ta access lista będzie blokowała ruch od hosta 192 168 10 3, czyli od PC2. Deny, deny, przepraszam, host 192 168 10 3. Proszę. Natomiast całą resztę ruchu musimy przepuścić. Permit any. Oczywiście literówka permit any. Dobrze, access lista stworzona. I teraz posłuchajcie, trzeba się zastanowić, gdzie mamy ją założyć, na którym interfejsie. I teraz tak, rozważmy sytuację. Czy zakładając na tym interfejsie, o, dla ruchu wchodzącego, czy coś trzymamy? No, PC2 nie będzie mógł nigdzie wyjść, jak widać, ani tutaj do tej sieci, ani do web serwera, no nie o to nam chodzi. To może na tym interfejsie powinniśmy założyć to access listę dla kierunku tym razem out, bo to wychodzący. No też nie, ponieważ PC2 będzie mógł wchodzić do file serwera, nie ma to sensu.
Na tym interfejsie dla kierunku out też nie ma to sensu, ponieważ PC2 będzie mógł wchodzić do file serwera, nie będzie mógł natomiast tu wchodzić. To nie o to nam chodzi. No i rozważamy kolejny. O, dla tego interfejsu na kierunku out. Widać, że to jest na ruch wychodzący z interfejsu. I tutaj ma sens, bo PC2 nie będzie mógł tu wchodzić, bo go access lista wytnie, więc będzie miał dostęp do web serwera, tak jak powinien mieć, i będzie miał dostęp do tej sieci. W porządku. Widzimy, że jest to interfejs F01. No to zakładamy access list. Exit interface FA01 access IP access group. No i teraz tak, access lista numerze 1 na ruch wychodzący out. Dobrze, sprawdźmy, czy to działa poprawnie. File server ma adres IP 192, 168, 200, 100. No i zobaczymy, czy PC2 może go pingować. Ping 192, 168, 200, 100. Jak widać, brama domyślna, czyli router powiedział, że nie jest możliwy dostęp do niego. Dobrze, sprawdźmy, czy PC2 może wychodzić do web serwera. Web serwer ma adres IP 192, 168, 100, 100. No to sprawdźmy, czy PC2 może do niego wychodzić. 192, 168, 100, 100. Może. Jak widać może, więc wszystko jest w porządku. Przypatrzmy się na statystyki na routerze. Piszemy polecenie show access list, show access list. Proszę zwrócić uwagę, że gdy spróbowałem pingować file server, pakiety ICMP wpadły w access listę 4 razy, co można obejrzeć właśnie tutaj w statystykach.
Podsumowując, access listy to zestawy reguł filtrujących ruch w sieci, czyli access listy to filtry. Jakie mają zastosowanie? Określamy z nimi pakiety, które zostaną dalej poddane na przykład wrzuceniu w tunel IPsec albo translacji NAT lub jeszcze do innej rzeczy. Po prostu służą do wskazywania, z którym z danym ruchem co zrobić. Kolejne jest zastosowanie dotyczy ograniczenia dostępu do routera przez Telnet i SSH. Zakładamy je na linię VTY i mogą być też ograniczone ograniczeniem dla normalnego ruchu w sieci. Rozróżniamy access listy standardowe, które filtrują tylko po IP źródła, oraz access listy rozszerzone, które mogą filtrować po protokole, po IP źródła, po IP celu, po porcie źródła i po porcie celu, czyli widać, że naprawdę wiele można zrobić. Dziękuję za uwagę, mówił major Sławomir Walesiak.